Poza jedzeniem na kanale.
To był schab.
To był schab?
To był schab.
Poza takimi różnymi życiowymi tematami, które w rolnictwie oczywiście też się dzieją w takim normalnym życiu. Uwaga, odpalam! Rodzinnym między innymi. Wytrzyj spodnie, dobra. To oczywiście nie przestaję tutaj analizować tematu mojej ziemi, pól, tego co się stosuje, wszystkich zabiegów. Jestem wbrew pozorom cały czas na bieżąco, cały czas czegoś nowego się dowiaduję. Dzisiaj porozmawiamy o perspektywie skracania zbóż w tym takim dziwnym sezonie dosyć. To nam będzie potrzebne. Wyczuję go. Tym razem go wyczuję. Proste. Idę. Idę do was. Nie uciekajcie. A patrząc na poprzedni sezon, taka mała rada. Ja popełniłem ten błąd, niestety. Miałem pszenicę o dosyć niskiej mrozoodporności. 3 dni pogody, tak jak teraz. Sytuacja jest po prostu na prognozie identyczna. Wykonałem zabieg regulatorem, fungicydem. No i niestety przyjarało mi pszeniczkę. Widocznie tam dostała naprawdę bardzo mocno. Jeżeli macie te mrozoodporności na swoich odmianach większe, jest taka możliwość. Ja myślę, żeby trochę dawki obniżyć, zrobić to na 2 razy, jeżeli już wam fazy uciekają. Więc dzisiaj przyjrzymy się z perspektywy tego, co mamy za oknem, bo teraz jest fajnie ciepło, a przed chwilką padał śnieg i było zimno. Proszę nie przejmować się tymi chwastami dwuliściennymi, konkretnie rzepak, który pozostał po kilku uprawkach bezorkowych, bez orania oczywiście. I to są takie korzenie, które gdzieś tam nie do końca wyszły z ziemi, więc popraweczka na pewno tutaj będzie robiona. Zobaczmy, jak wyglądają roślinki. Zapraszam. O, jak ładnie podgryzione. Fajnie. Jakby to powiedziały niektóre osoby od szacowania szkód łowieckich, takie ładnie podgryzione będzie ci się lepiej krzewić. To dobrze, dobrze działa. Proszę was, nie zajmujcie się rolnictwem i nie uczcie rolników, jak te uprawy powinny wyglądać. Tych rozkrzewień jest za dużo. Nie chciałbym mi więcej, więc proszę mi tutaj nie insynuować, że to będzie dobre dla mojej uprawy, jeżeli jakaś sarna zeżre mi tu jednym słowem te liście. Tak nie będzie. Zjadła.
Zrobiła, co ma zrobić i tyle. Kogo będą boleć oczy, jak wezmę te rośliny, wyrwę je i zaniosę na tą maskę na samochód i będę tam ciął nożykiem? Kogo będą boleć oczy? I serce. I serce też będzie boleć. Czy ty wiesz, że te czarne szkodniki niczego się nie boją już? Pod sam dom podchodzą. Czarne szkodniki. Te latające. Co kukurydzę ci będą niedługo zjadać. Zobaczcie, dowód zbrodni jest. Dobra, już mniejsza z tym, kukurydzy jeszcze nie ma, nie będziemy rozkminiać nad tym, co może się wydarzyć. Skupmy się nad tym, co jest teraz. Wsiadam do John Deere'a, robię ścieżki w burakach, żeby zaraz wjechać sobie na spokojnie opryskiwaczem. Niestety muszę tak robić. Mógłbym to robić bezpośrednio. I tak często robiłem opryskiwaczem, tylko wtedy tak, tu patrzę na rządek, żeby równo trafić. Z tyłu, wiadomo, belka chodzi na lewo, na prawo. Jak jeszcze wieje, to muszę nią nisko trzymać, więc wolę sobie te ścieżki zrobić i później na spokojnie wjechać samym opryskiwaczem. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Podczepiony rozsiewacz, ponieważ będę tutaj korzystał prawdopodobnie z jakichś okienek pogodowych, bardzo wąskich, więc JCB opryskiwacz. Dzisiaj nie będzie nic o JCB, ale nawozy też mam do rozsiania i może to będzie sobota, może niedziela, zobaczymy. Mogę sobie trąbić tutaj. <laughs> A one sobie. No, kurczę, będzie trochę zabawy. No po prostu nie wierzę. Jak to jest? Nie, nie rozumiem tego. Normalnie to uciekały. Naprawdę, a to zobaczcie. To jest kilka metrów dosłownie i te szkodniki nie uciekają w ogóle. Zobaczmy, co to w ziemi siedzi. Jest. Trzeba tak zawsze od dołu podkopać, zobaczyć, jakiej długości jest kiełek, którego nawet jeszcze nie ma. Proszę bardzo. Tak wygląda burak. Nie, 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 nie. Ja sobie to odpuszczam. Robię te ścieżki, nawet nie wychodzę, niech one sobie rosną. Tak jak chcą. Przyjdę, jak będzie trochę cieplej. Brr.
Powbijane paliki na 12 metrów od miedzy. Znaczy mogę dać to prosto, ślady, ale wiadomo, ta miedza może iść różnie, więc daję AB kontur, nowy AB kontur, rozpocznij. Jadę do końca, zakańczam i no i wtedy już kierownica do puszczenia i do przodu. Co jest? Ach, maskę oszczędzimy tym razem. Tak wyglądają obecnie rośliny. Mają sporo rozkrzewień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nawet to jest pszenica, która była siana w nie takich idealnych warunkach. 10 października bodajże. Więc nie tak wcześnie, a zobaczcie, ile tu jest sztuk. Dobra, ta ma 4, więc spoko. Zobaczymy sobie te główne pędy, w jakiej są obecnie fazie. Na nie musimy na początku zwracać uwagę. Dobra, taka mała selekcja. Wybieram największe sztuki, takie reprezentatywne, co to z tego może wyjść. Przecinam sobie taką roślinkę na pół. I teraz widać, <laughs> mam nadzieję, że też to będziecie widzieć tutaj, kolanko już się oddziela. Taki ciemnozielony punkcik. Mierzymy sobie od węzła krzewienia, ile jest. W moim przypadku to jest 5 mm max. 5 mm, pół centymetra. Idealne warunki do zabiegu to jest centymetr. Idealne to jest centymetr. Także w moim przypadku ja jeszcze poczekam. Nie palę się. Oj, co to było? O, klapa spadła. Przyznać się, kogo to kanapa? Ktoś rozpoznaje? Tyle osób was tu ogląda. Proszę, znajdźcie właściciela. Piękna materiałowa kanapa. Wśród pól. Wśród tych wszystkich strumyczków, przewiśniegów, w takim pięknym wąwozie. I właśnie szybko teraz z tego miejsca, bardzo tu przyjemnie zresztą, powiem wam, jaki jest mój pomysł w tym roku na regulację zbóż.
W sumie od zeszłego roku w tym temacie za bardzo nic się nie zmieniło. Pójdzie tutaj Medax Max. Krótko, dlaczego? Przede wszystkim ze względu na pogodę. Możemy go stosować w dużo niższych temperaturach, czyli mamy taką pewność, że jeżeli coś tam z temperaturą nie zagra, większa szansa, że środek zadziała. Dwie substancje, proheksadian wapnia działa bardzo szybko, niezależnie od takiej pogody, znaczy nie musi być słońce, może być pogoda zachmurzona, trineksapak etylu, wydłużone działanie, ale znowu potrzebne nam słońce. Słońce do życia, działa wtedy dużo lepiej. A jeżeli chodzi o opady, bo też się bardzo często tak może zdarzać, wszystko się tutaj kręci jakby wokół tej niepewnej pogody, która się zmienia. Raz ciepło, raz zimno, raz pada, raz nie pada. Nawet 2 godziny, deszcz 2 godziny po zabiegu nie wpływa na skuteczność zabiegu. Bardzo fajne to jest. Trochę się zabezpieczamy tak do przodu na to, co może się wydarzyć złego. Czyli po pierwsze temperaturę, po drugie deszcz, taka zmienna pogoda. Czyli z jednej strony wyjeżdżamy, jest pochmurno, albo jest słońce, to za bardzo się o to też aż tak nie martwimy, jakbyśmy zastosowali, załóżmy, jedną substancję, których na rynku jest bodajże 4 w sumie, więc szału nie ma. Wyjdę już z tego gąszczu i nie będę ukrywał, że rolnicy akurat lubią takie produkty, które są do bardzo szerokiego zastosowania, czyli możemy ten sam produkt użyć na praktycznie wszystkich zbożach, pszenica, jęczmień, żyto i tak dalej, i tak dalej, ale też fazy zastosowania, nie wiem, rzadko się zdarza, żeby były tak bardzo rozłożone od BBCH 20. Zresztą, co wam będę mówił, jakiś BBCH? Gdzieś już od początku, od końca krzewienia, nawet do liścia flagowego, jeszcze sobie to potwierdzę, ale wydaje mi się, że aż tak grubo gdzieś tam pod to podchodzi, gdzie w późniejszych fazach jest tylko etefon gdzieś w miarę do zastosowania, natomiast tu możemy jednym produktem iść bardzo szeroko, więc jeżeli się nawet spóźnimy, to zastosujemy go w późniejszej fazie i też powinno być dobrze. Słuchajcie, nie róbcie czegoś na siłę. Nie róbcie czegoś na siłę, jeżeli widzicie, że ta faza jeszcze was tak bardzo nie goni. Nie korzystajcie z tych ciepłych dni aż tak bardzo, żeby na siłę zrobić. Lepiej poczekać na odpowiednie warunki, niż te rośliny mają później to przechorować. Tak jak my, mając na przykład kaca. Po co to komu? Ja mam do Was jeszcze takie pytanko, bo jak sami wiecie, tam praktycznie wszystkie zabiegi wprowadzam w FarmNecie. Powiedzcie, tam jest taka kartoteka pola, czyli wszystko, co do tej pory stosuję, od siewu, daty, środki, koszty i tak dalej, i tak dalej. Powiedzcie mi, Gdzie taki plik z kartoteką pola najlepiej Wam udostępnić, żeby to było tak jakby na bieżąco widoczne, co tam się u mnie na polach dzieje. Nie mam pomysłu, gdzie to dawać. Nie wiem, może Wy będziecie mieli jakieś pomysły. Wprawdzie nie ma z nami Kuby, ale może zobaczcie, bo przydarzył mu się taki strzał z ładunkiem do Francji. Jak teraz pięknie wyglądają tam te tereny, jak Kuba tam sobie radzi na miejscu. Uwaga, materiał filmowy z komórki.
Za około 5 km Ocean Atlantycki od strony francuskiej, a tu popatrzcie, rzepaczek żółciutki, zaraz będą żniwa normalnie. Fest, kurczę. O, tu też elegancko, zaraz trzeba brać kombajn i jechać, kosić, nie ma lipy.
Nie wyglądam jak fircykania.
Tak mi babcia zawsze mówiła, jak byłam nieodpowiednio ubrana, to mówiła, że jak fircyk wyglądam.
Ja wiem, ja też tak słyszałem. Ale to taka ciepła bluza?
Kurteczka.
Zimno trochę, idę się ubrać. Nie dajcie się. Nie dajcie się. Ja tylko ten jeden raz się zgadzam, a tak to się nie dawajcie.
Co?
Nakamerujmy się razem. Włączmy się.
Mam, jestem. Ale jesteś podrapany na twarzy. Widziałeś, jaką masz szramę?
No. Ania, powiem ci tak, to?
Tak.
No, powiem ci, trzech ich było.
A to tylko córeczka.
Jaka córeczka? Mówię, że trzech ich było.
Córeczka!
Ledwo co. No, Liwia, pochwal się. Taka grzeczna, ładna, fajna. Podrapie.
Spałeś w dzień, chciała cię obudzić.
No.
Tak to było <laughs> na kanapie.
Krótka drzemka to była tylko i wyłącznie. Dziękuję. Ania, i dopiero tutaj zaczyna się prawdziwe wyzwanie, to znaczy samo 20 różnych roślin to po pierwsze, ogarnięcie to w jednym czasie, praktycznie w jednym czasie powinny dojść, masa ręcznej pracy.
Tak, bo będziemy takie wysiewać. Oj, tak.
Druga sprawa, trzeba by było to ogrodzić czymś z prądem jednak, bo zwierzyna tutaj może zrobić swoje. No trochę zabawy będzie pod...
Ale to jest takie, że tylko odstrasza, tak?
No jak dotkniesz, to cię kopnie prąd.
Ale tak nie tak, że zabije, tylko odstraszy.
Pada na miejscu. Tak lekko pokopie, jakbyście językiem bateryjki 9-woltowej dotykali.
Dotykałeś?
No. Się tylko takie łatwe wydaje, ale każdy, kto miał chociaż jakiś mały ogródeczek koło domu, nie wiem, może 1/100 albo 1/150 z tego, to wie, z czym to się je, wie, ile przy tym jest zabawy, chodzenia, plewienia i pilnowania.
A na koniec przyjdzie susza albo deszcz.
I grad. Dziękujemy, do widzenia. Nie udało się w tym roku. Tak wygląda pogoda w moim rejonie. Filmik będzie w niedzielę wieczorem. Dzisiaj to nagrywam. Niedziela. Jakby coś działać niedziela, poniedziałek, zobaczcie pięknie. No i te przymrozki najbardziej późniejsze, także tak to wygląda z perspektywy dłuższej. Zobaczcie sobie na stronie BASF-u. Fajny temat wprowadzili. Wprowadzam sobie, nie wiem co to jest 62, to nie jest mój adres, ale po prostu Uniejowice wprowadziłem jako adres. Teraz pokazuję ilość dni Medax Max z pełną skutecznością. Tak to się zapowiada, 24 godziny średnia dobowa temperatur. No w tym tygodniu <laughs> jest bardzo słabo. Czyli za tydzień już dopiero tak pokazuje, że będzie najbardziej optymalnie. No niestety, dlatego czekam. Dlatego czekam, nic tu nie będę szalał.
Mama! Daj piórko do kosza.
Jest. Nic nie widać.
Jasiu?
Ryba?
Dzisiaj piątek. Oj.
Bateryjki 9-woltowej dotykali.